Time's the charm. Dzień dobry, kochani, witamy w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku i już chyba czwarty raz <laughs> nagrywam to intro, bo niestety kamera mi się zepsuła, cały mikrofon jest do naprawy. No ale dobra, życie. Nagrywam telefonem, będzie ok. Dzisiaj mam trochę taki make-up, no make-up dzień, co też jest ok. No ale chciałam z Wami się podzielić filmikiem, gdzie idę do Pepco i biorę Was ze sobą na takie małe zakupy. Jeśli chodzi o same rzeczy, co były w Pepco, co mnie zachęciło, żeby pójść do Pepco, to jest to, że mają teraz taką kolekcję Barbie, co stwierdziłam, że będzie naprawdę fajna rzecz zobaczyć. Ja jestem bardzo podekscytowana tym filmem z kilka powodów. Po pierwsze ta nostalgia, no sama się bawiłam Barbie, pamiętam jako dziecko i dostawanie tej Barbie, patrzenie się w sklepach, wiecie, z tym Barbie i tak dalej, to było dla mnie bardzo takie podekscytujące. To ten element nostalgii, fabuła wygląda bardzo ciekawie. Jak oglądałam zwiastun, trailer do tego filmiku, to i aktorzy wyglądają super, like Ryan Gosling, Margot Robbie, wiecie. Myślę, że będzie fabuła bardzo ciekawa. I dodatkowo jako marketingowiec to bardzo doceniam marketing wokół tego filmu. W ogóle oni jak budowali cały ten set, to w świecie zabrakło różowej farby, tak, taka ciekawostka. Ale to, że współpracowali z Architecture Digest, żeby pokazać ten dom i jest filmik na tym na YouTubie. Przez to, że wymieszali trochę jakby muzyki i tak dalej, przez to, że Margot Robbie nosi te stare jakby kostiumy, stroje Barbie w wszystkich premierach na całym świecie i tak dalej. So po prostu jako marketingowiec to, że używają dużo outdoor elements marketingowych, że na przykład stacje czy przystanki autobusowe są całe na różowe i tak dalej. So like po prostu ich marketing jest French kiss. Dawno takiego marketingu nie widziałam, jeśli chodzi o filmy, co bardzo to doceniam, ale nie o tym, o tym, że jest kolekcja <laughs> Barbie w Pepco. Chciałam to zobaczyć, przez to, że jestem podekscytowana do filmu i nawet z Johnem idziemy na moje urodziny, idziemy na premierę tego filmu. So stwierdziłam, a może coś sobie kupię do tego, no ale niestety nic mi się nie udało, ale to już na sam koniec pokażę. Cała jestem też w stroju Barbie tutaj w tym filmie, so chodźcie ze mną na zakupy.
No, jeśli chodzi o tą kolekcję, to w kilku miejscach było w sklepie, były takie t-shirty, ale też były takie do spania rzeczy, szlafrok Barbie, ale dla mnie, ja osobiście nie lubię, jak są takie plastikowe nadruki, po prostu mi to dokucza. I widziałam ten cały strój, też widziałam to online i stwierdziłam, o dobra, bardzo bym chciała to przymierzyć. Do tego były takie też czarna bluza rozpinana i też takie czarne, krótkie spodenki Barbie, ale ten cały różowy strój mi się bardzo podobał. Też te czapki były ciekawe i nawet pomyślałam, a może John by chciał, ale akurat powiedział, że już nie potrzebuje czapek. Te buty też mi się spodobały. Powiem Wam szczerze, że takie ale konwersy też szukałam. Trochę takie z wywyższoną, ale jak przymierzyłam, to nie były idealnie dla mnie, to dlatego zostawiłam w sklepie. A jeśli chodzi o takie zabawki Barbie, to mamy tutaj tatuaże, oczywiście lalki oryginalne, też jest taki zestaw, żeby zrobić tie-dye, zestaw, żeby robić własną biżuterię. Ten kubek był taki fajny z tym napisem Barbie i rączka była serduszko. Oczywiście też dekoracje do pokoju, puzzle i tak dalej. No i tutaj mierzę ten cały zestaw Barbie. Muszę Wam powiedzieć, że no jak mówię, fajnie, bo chował brzuch. Ja wzięłam akurat tutaj dół L-kę albo XL-kę, a góra tylko była M-ka i ta góra dla mnie była trochę za ciasna. Czułam, że taka luźniejsza by była fajniejsza. Buty jak najbardziej ok, tylko nie były na 100% takie wygodne, jak ja bym akurat chciała. No i cały zestaw też, jak mówię, mi się bardzo podobał. Może nie na takie upalne dni, co teraz mamy, ale myślę, że właściwie chodzić, biegać w tym, no ja bym w tym chodziła po ulicy z trampkami i tak dalej, ale też taki fajny, komfortowy zestaw, żeby mieć po domu. Też były kilka fajnych t-shirtów i zestaw dla dziewczynek. Akurat w tym Pepco, gdzie ja byłam, już bardzo dużo rzeczy było wyprzedanych, ale ten plecak mi się bardzo podobał. Pomyślałam, że taki fajny plecak no, dla dzieci, też takie t-shirty były wszędzie i bardzo mi się spodobały te skarpetki Barbie. Myślałam, że fajne były też dla dorosłych i też dla takich dzieci, nastolatków, i też dużo takiej bielizny. No i chciałam Wam pokazać kilka rzeczy, co pomyślałam, że będą fajne właśnie na plażę, na lato. I pierwsza rzecz to jest to, coś takie, to się wciska do piasku i można tam trzymać kubki picia i tak dalej. Pomyślałam, że naprawdę super ciekawy pomysł i warto też, jak dużo będziecie na plaży, myślę, że warto, bo już kilka razy mi się zdarzyło, że rozlałam całe picie na plaży. Ta torebka też była taka cute na plaży, na telefon, żeby mieć, ale na co zwróciłam, to są te pojemniki na szampon i tak dalej. Bardzo mi się spodobało, że każdy był inny kolor. I też co mi się spodobało, to były te kosmetyczki, przez to, że dół była taka siatka i jakby cokolwiek się rozlało, to bardzo szybko i łatwo można je to zmyć. I też pojemność wyglądała bardzo ciekawe. Jeśli chodzi o takie chłodne picie, to widziałam, że mają takie plastikowe rzeczy do zamrożenia i bardzo fajny kształt, żeby wsadzić do butelek, do wody czy cokolwiek, do takich normalnych butelek. Lepszy kształt niż na przykład lód, to stwierdziłam, że to też może Wam lub mnie się przydać na lato. Jak obserwujecie mnie na Instagrama, polecam, jak nie obserwujecie, ale polecam mój kanał, to widzieliście, jak John i Matylda i w sumie cała rodzina tak fajnie się bawiła na to. My to nazywamy slip and slide po angielsku, ja to znam z dzieciństwa i to jest naprawdę super zabawa. Jak macie miejsce na zewnątrz gdzieś u siebie, to polecam, bo zabawa fantastyczna i po prostu naokoło cały czas po prostu się bawiliśmy w ten upał. To była super rzecz. I też mniejsze dzieci potem chodziły i naprawdę fajna zabawa. Kolejną rzecz, co u nas się mocno sprawdza, to są te rzeczy papiernicze w Pepco dla dzieci. To z naklejkami, ogólnie te naklejki, kolorowanki. Jak gdzieś jedziemy na wakacje, to dziewczynkom kupuję takie właśnie nowe zabawki, szczególnie jak lecimy samolotem, czy mamy długą jazdę samochodem, to taka nowa kolorowanka to jest, nie kosztuje to niedużo, a dla nich to jest taka miła, fajna niespodzianka i zawsze to jest ogromny hit. A teraz jak widziałam, to właśnie te naklejki, te, gdzie są takie małe naklejki, szczególnie dla wieku Matyldy, jest super zabawa i może ona to może robić godzinami. Ilości pojemników takich szklanych było bardzo dużo. Ten mi się bardzo spodobał i chciałam po prostu zobaczyć, co mamy w domu, zanim kupię. I myślę, że wrócę akurat po ten pojemnik, bo szukam coś na zimną kawę, jak jadę samochodem. Też były takie fajne butelki i na wodę, takie bidony i też na, to akurat było plastikowe, to myślę też, że na chłodne napoje, jak robicie grilla na zewnątrz, coś takiego, to też by się sprawdziło. Też było kilka ciekawych gadżetów do kuchni, na przykład to, żeby wiedzieć, jaką porcję makaronu zużyć, co widziałam to ostatnio na jakimś TikToku i stwierdziłam, że super zabawa. Też ten mini pull chopper to ktoś z YouTube'a i też na Instagramie bardzo często pokazuje i pomyślałam, że o fajnie, bo jak mówię, ktoś bardzo poleca tylko z Amazonu, gdzie cena była o wiele wyższa.
Pierwszy raz widziałam te kieliszki z firmy Krosno w Pepco na żywo i wyglądały bardzo ciekawie. Jak szukacie kieliszków, to może być fajna opcja dla Was. No i też zawsze się patrzę na kubki, mimo to, że mamy bardzo dużo kubków w domu i już nie kupuję. Ale zawsze też się zatrzymuję, patrzę się, jakie są dekoracje do domu. Było bardzo dużo fajnych takich boho styl rzeczy. Moje ulubione kosze, ja te kosze mam wszędzie. <laughs> Mam w każdej łazience, uwielbiam te kosze. Dużo tego było. No i w końcu też poszłam zobaczyć, jakie są ubrania dla dzieci i też było kilka fajnych, ciekawych opcji i dla Matyldy, i dla Emy. One akurat mają bardzo dużo ubrań, to nic dla nich nie kupiłam tym razem, ale było bardzo dużo fajnych rzeczy. Jak szukacie jeszcze coś na lato, to myślę, że cenowo tutaj coś możecie znaleźć dla waszych pociech. No i tak w tej trzeciej ciąży bardzo szybko mi <laughs> brzuch rośnie, powiem Wam szczerze, o wiele szybciej niż w poprzednich ciążach. No i zauważyłam po prostu, że moje t-shirty się robią takie krótkie i popatrzyłam się na te. Akurat już nie chciałam, nie miałam siły więcej mierzyć rzeczy tego danego dnia, ale myślę, że wrócę, żeby zobaczyć te t-shirty, bo przez to, że mają to zawiązanie z boku, myślę, że to będzie taka fajna, ciekawa opcja właśnie dla kobiet w ciąży, ale myślę, że po prostu to jest taki bardzo korzystny look, jeśli chodzi o t-shirty. Był ten różowy kolor, który uwielbiam, to jest jedno z moich ulubionych żywych takich kolorów, które noszę. Plus była koszulka czarna, a to myślę, że za tą cenę to będzie dobra opcja dla mnie. Jak mówię, wrócę, żeby przymierzyć, bo myślę, że warto wszystko mierzyć teraz, szczególnie, że nie znam własnego rozmiaru, ale wyglądało to jak bardzo taka ciekawa opcja. Dobra, co dostałam w Pepco, już Wam pokazuję. Jedyna rzecz, jeśli chodzi o kolekcję Barbie, to były te skarpetki. Chciałam takie wyższe skarpetki, bo bardzo mi się podoba ten look z leginsami i z takimi wysokimi skarpetkami. Thanks Gen Z <laughs> za ten pomysł. Jak mówię, mi się to podoba. Chciałam takie wysokie skarpetki. Tutaj jest sporo bawełny i kosztowało 12 zł, so why not? I też, tak jak wspominałam na końcu, tutaj moje ciało bardzo już się zmieniło w trakcie ciąży, mimo to, że już nie jestem w bardzo zaawansowanej ciąży, ale bardzo mi widać już brzuch. Co potrzebowałam nową bieliznę, to też sobie z tego korzystałam, bo myślę, że cenowo bardzo fajnie ta bielizna wychodzi i jak kupiłam w poprzedniej ciąży, to naprawdę <clears throat> było jak najbardziej ok. Ja po prostu kupuję rozmiar lub dwa rozmiary większe, bo chcę, żeby ta bielizna była jakby like powyżej mojego like brzucha, so nie daję poniżej, niekomfortowo się z tym czuję, so like yeah, that's just me. Anyways, ale jedną rzecz, co chciałam z wami się podzielić, bo u mnie się to bardzo sprawdza i w ciąży, i jak karmiłam, i jak się niekomfortowo czujecie rozmawiając o tej biuście, to warning, trigger warning, że o tym będę rozmawiała. Teraz znowu przez to, że jestem w ciąży, mój biust bardzo się zmienia i jest też like bardzo wrażliwy, wszystko mnie boli i tak dalej. To ten biustonosz like bardzo pomaga z tym. Jest bardzo tani, chyba kosztuje z 8 zł, żebym nie skłamała, tak, 8 zł kosztuje. Jest w czarnym i w białym kolorze. Kupiłam to, jak byłam w ciąży z Emą i bardzo mocno mi się to sprawdziło. Po prostu to noszę też czasami do spania. W ciągu dnia, jak jestem like za bardzo wrażliwa i tak dalej i nie mogę normalnego biustonosza nosić, czy nie czuję się komfortowo, to to u mnie się bardzo mocno sprawdza. To dlatego chciałam się z Wami tym podzielić, bo za 8 zł, wiecie, nie jest to jakaś kosmiczna cena. A i jak mówię, takie perełki w Pepco to jak najbardziej. A propos perełek, jak Wy macie jakieś perełki z Pepco, co byście chcieli się podzielić, to dajcie znać w komentarzach poniżej. Myślę, że inne mamy czy inne osoby, które oglądają ten filmik, skorzystają. Jak ten filmik Wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. No jak zawsze, Matylda i ja, i nasza baby Emma, i future baby, i John życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!